Siemka widzowie. Tutaj ja włączam Minecrafta. Będziemy grać coś innego. Znaczy na Robloxie będziemy grać. Czy ja będę grać i no mam fajne odcinki. Czy no dopiero też no fajne mam. Jeszcze mam sorczy. Co by tutaj włączyć, nie? Widzowie, tutaj mam fajne gry. Potem to się kiedy gram w chowanego. Więc widzowie, cześć. Tutaj dzień doberek. Tutaj dzień dobry. Tutaj robię kolejny odcinek. Nie robię najkrótszego odcinka, tylko robię chowanego. Chowanego jest takie, że fajnie jest. Podoba się, nie wiem, czy wam się podoba, widzowie, bo nie będę mówił, że musi się wam podobać. Widzowie, nie wiem, czy mnie widzicie. Nie wiem, czy mnie widzicie, ale chyba mnie widzicie, tak? Widzowie, ja tutaj gram. A tutaj, widzowie, gram. Ja tutaj będę tak grał. Nie wiem, czy mnie widzicie. Ja mam nadzieję, że mnie widzicie. Widzowie, ja będę grał w takie fajne gry. I będę wam wszystkie gry pokazywał.
Ja się chowam, widzowie, bo no nie wiadomo, czy mnie mogą ludzie znaleźć. Jak tutaj się schowam. Widzowie, ja już jestem schowany, jak widzicie. Bo tutaj, jak widzicie, muszę zmienić kamery stronę. Bo teraz... Widzowie. O! Widzowie, ja tutaj nagrywam, jakby ja się chowam i jeszcze jest minuta do końca. Nie wiem, czy to widzicie, ale jest minuta do końca. I mega fajnie, jakby widzowie, mogę zginąć, ale muszę się poruszyć. Widzowie, więc widzowie, nie ginę. Widzowie, nie ginę. Czekajcie, widzowie. Czekajcie. O. Widzowie, żyję jeszcze. Widzowie, jak widzicie, no to żyję jeszcze, bo jakby autentycznie jeszcze zostało 38 sekund. Kurde, widzowie, zginąłem. Niestety zginąłem, bo nie ruszyłem się i muszę być... Kurde. Jakby tutaj mieć takie coś. O! Mam. Wiem. Że gdzieś tu musi być... O, latarka. O, ta latarka. Bo ta latarka... No bo ja chcę sobie takie... Nagrywam. Jakiś gościu wygrał. Widzowie, więc... Nie wiem, czy dobrze. Nie zakazuję jemu, żeby nie wygrywał, tylko aby... No, aby była fajna zabawa, no. Bo to tak... Nie, bo to nie wygląda, bo to właśnie... O, bo to właśnie...
Trzeba coś podłożyć. O, pilota trzeba podłożyć. Widzowie, jak widzicie, to ja tutaj gram. Dobra, widzowie. Ja tutaj będę grał na tablecie mojego brata ciotecznego. Więc proszę, dajcie mi lajki jakieś, bo naprawdę się staram na was, żeby robić fajne odcinki. Naprawdę. Ja mogę, ale przepraszam was widzowie, ale mogę zginąć. Ale widzowie, no nie jestem najlepszy w tą grę. Jak chcecie, to mogę nagrywać jeszcze dużo odcinków z kolegami. Z kolegami jest fajnie tak nagrywać. Więc jak chcecie, to mogę nagrywać z nimi. Bo ja jestem u mojego brata, więc on będzie później przyjeżdżał do mnie. Jutro będzie do mnie przyjeżdżał. To ja się nie ruszam na razie, bo jeszcze została minuta. Minuta została, widzowie. Widzowie, została minuta. Widzowie, o, tutaj jest ławeczka, może tutaj sobie stać. Mamy ławeczkę tutaj. Widzowie, to jest tak fajnie, ja się na was... Kurde. Widzowie, ja ginę! To ty? Bartek, to ty mnie zabiłeś? Kurde, Samsung mi prawie spadł. Widzowie, prawie mi by kamera spadła, czyli mój telefon. Taki zapasowy, nie? Tylko jestem teraz strzelacem. To nic nie jest. Widzowie, powiedzcie mi, gdzie może być coś... Dobra, widzowie, ja nie wiem, gdzie wszystko znaleźć, bo właśnie ja gram na mojego bratu, bo mi jeden tablet się zepsuł. Nie wiem, czy widzieliście, ale no... Dziwne, że popsułem wejście, ale no... Widzowie, no...
Jakiś bejkonek wygrał. Dziękuję za odcinek, do widzenia. Znaczy, albo przepraszam widzowie, bo tak to było na żartu, bo tam tylko sobie nagadam żarty, nie? Więc robię ostatnią rundę i... Dobra. Tak. Na razie na YouTubie nie nagrywasz, bo ja nadal nagrywam. Widzowie, nie wiem, czy widzicie, ale dobrze, żeby było widać. O. O, widzicie? Widzicie chyba, tak? Bo ja właśnie się ładuję gra. O, zaraz przyjdę. Widzowie. Dobra. Już przyszłem, widzowie. Jestem jakimś durniem spod Lidla. Kurde! No widzowie! Zmieniam grę. Zmieniam grę, widzowie. Gram teraz w Ukraść Brainrot. W Ukraść Brainrot. 18? Widzowie, mam... Zaraz będzie koniec odcinka, bo widzowie może coś się złego stać, więc... Widzowie, no... Nie jestem dobrym youtuberem. Mam nadzieję, że mój odcinek się wam podoba. Jak nie, to nie musicie lajkować. Ale tutaj... Widzowie, ja już dołączam do gry. 9, czy ten. W ten. Jak to się nazywało? Dobra, widzowie, dziękuję za odcinek. Możemy kończyć już odcinek.